Nowoczesne systemy grzewcze w Kraśniku. Hurtimex. Technika grzewcza i sanitarna. Autoryzowany partner Buderus Watt. Wyżnianka 32. Podczas Święta Owoców Miękkich i Rękodzielnictwa 6 lipca odbył się turniej koszykarskich debli. Otwarcia zawodów dokonał wicestarosta kraśnicki Jarosław Czerw wraz z Agnieszką Orzeł-Depta, członkiem zarządu powiatu.
Tradycją Maliniaków stało się już to, że uprawiamy różnego rodzaju sporty, organizujemy turnieje. Dzisiaj koszykówka, ale koszykówka w wydaniu takim właśnie jak tutaj. Na ulicy, która zwykle tętni ruchem, tętni życiem. Dzisiaj zawładnęli koszykarze. Życzę wam rywalizacji w duchu fair play. Życzę tego, żebyście przy tym turnieju dobrze się bawili. Oczywiście życzę wygranych, życzę zwycięstwa i dobrej zabawy.
Do turnieju zgłosiło się 18 zespołów w trzech kategoriach wiekowych. Szkoły podstawowe 4 zespoły, w tym jeden zespół dziewcząt, szkoły gimnazjalne 5 zespołów, Open 9 zespołów. Drużyny z kategorii szkół podstawowych i szkół gimnazjalnych grały systemem każdy z każdym. W kategorii Open zespoły podzielone na 3 grupy i zwycięskie zespoły z poszczególnych grup grały o miejsce pierwsze. W kategorii szkoły podstawowe pierwsze miejsce zajął zespół Red Tigers, który zdobył komplet punktów. Drugie miejsce zajął zespół Rozpruwacze, zaś trzecie Koksy. W tej kategorii wiekowej udział wziął jeden zespół dziewcząt pod nazwą UKS Biało-Czarni. Wręczenia nagród, pucharów, medali oraz dyplomów dokonał Piotr Janczarek, radny Rady Powiatu w Kraśniku. Najmłodsi uczestnicy otrzymali także talony na watę cukrową oraz lody i popcorn. W kategorii szkoły gimnazjalne zwyciężył zespół Pod Nogą. Drugie miejsce zajęła drużyna A kto na to patrzy, trzecie zaś Element. Tuż za podium uplasowali się dwuosobowa drużyna oraz Bzyczki. W kategorii Open pierwsze miejsce po zaciętym finale zajął zespół Wieloryby, drugie zaś miejsce bez nazwy, trzecie obojętnie jak. Wręczenia pucharów, medali oraz dyplomów dokonał starosta kraśnicki Andrzej Maj.